No to dzień dobry, misiaczki w stolicy Dominikany, w Santo Domingo.
No te va a dar un tetazo tenerlo. Hola. What's up, dude?
<laughs>
You are recording?
Yeah, I'm recording everything.
Hello, man.
No i moi drodzy, jak ja to zawsze powtarzam, że podróż to nie miejsce, a ludzie, a najlepiej ludzi poznaje się na plaży, a że jesteśmy na plaży, to poznałem ludzi, a ludzie ludziom ludzi i ogólnie tak to wygląda, że nie ma nic lepszego w nowym miejscu jak ludzie, prawda? Więc powtórzę jeszcze raz słowo ludzie, żeby straciło jakikolwiek sens. Ludzie, ludzie, ludzie i w końcu zaczęło to dziwnie brzmieć. Także my jesteśmy na plaży, więc Santo Domingo zaczynamy zwiedzać od przyjemniejszej strony. Powiem wam, że jest ładnie, także poznajmy ekipę.
Esa persona
A zatem poznajcie Karolinę, która jest zajęta rozmawianiem po hiszpańsku.
Sí.
Nie wszystko jeszcze rozumiem, ale to właśnie ona mnie zaprosiła tutaj jakby do Santo Domingo, dzięki niej tutaj jestem, dzięki niej poznałem tych wspaniałych ludzi. Zaraz koło niej <laughs> siedzi Sarem, którego pewnie znacie już z mojego Instastory.
No
Bardzo, bardzo, ale to bardzo lubi rum. Tutaj jest koleżanka, której jeszcze nie do końca znam, ale ma na imię chyba Klaudia. Tutaj mamy drugą Karolinę. Karolina jest tutaj art designer. Yeah, okay.
Hi. Yes.
I mamy przyjaciółkę, która jest z Maroko. <laughs> Także trochę international meeting, więc idziemy zaraz.
Bardzo international, co?
Trochę tak. Także idziemy się teraz wykąpać i nie zamulać przede wszystkim. O, hello! I przyszły jeszcze dwie wspaniałe koleżanki. <laughs> Plażowanie plażowaniem. Jednak ciuszki trzeba wyprać, a z racji, że niestety Karolina nie ma pralki, to trzeba iść do pralni.
No i w sumie taka zabawa z pchaniem jednej pralki kosztuje 425 pesos, czyli tak naprawdę 8,5 dolara. Więc trochę drogo. Chciałem wam ogólnie pokazać ogólnie życie w mieście tutaj. Bardzo bym chciał, po jednej, po drugiej stronie rzeki i tak dalej, bo też są oczywiście podziały, jak to wszędzie na świecie są podziały. Tylko że pada i nie idę, więc zrobię coś do jedzenia. Santo Domingo. Dla wielu będzie to po prostu kolejne duże miasto, ale ja postaram się wam je pokazać troszeczkę z innej strony. I może opowiedzieć coś o historii, ale to zobaczymy. Jak mi się uda złapać Wi-Fi i przeczytać na Wikipedii. A miejsce, do którego was teraz chcę zabrać, było pierwszym miejscem, pierwszym miastem, jakie założyli tak naprawdę Hiszpanie w Nowym Świecie. Trzeba ogarnąć jakąś taksę i zobaczymy, co się będzie działo. Hola. Zona de... Ogólnie po mieście poruszamy się w taki sposób takimi miejscowymi taksówkami, które zatrzymują się po prostu wszędzie, zbierają każdego. Normalnie na moim miejscu siedzą dwie osoby, z tyłu potrafią siedzieć 4 do 5, więc ogólnie czasami jest wesoło. No i w nocy warto uważać, bo różnie to bywa. Zresztą jak wszędzie. I przesiadka. No i witam was serdecznie w zona colonal, czyli nic innego jak taka Modrzejowska w Sosnowcu albo Mariacka w Katowicach.
I tak w sumie jeszcze zapomniałbym wam powiedzieć, że taka przejażdżka około 10 km kosztowała mnie całego dolara, czyli za jakby jedną taksówkę zapłaciłem 50 centów. Ogólnie to są takie miejskie taksówki, które po prostu kursują, gracias, które po prostu kursują sobie jakby po jednej ulicy, więc są tanie. Ciekawą rzeczą tak naprawdę na Dominikanie jest to, że samochody mają tylko jedną tablicę rejestracyjną, która jest z tyłu i praktycznie 90% samochodów ma przyciemnione wszystkie szyby. A miejsca, które najbardziej mnie chyba urzekły, to miejsca, które nazywają się Colmado, czyli sklepy monopolowe, sklepy spożywcze rozstawione w różnych częściach miasta. I ogólnie polega to w taki sposób, że przed takim sklepem są rozstawione krzesełka, stoliki, wieczorem gra muzyka, można kupić piwo, można pić normalnie, legalnie sobie na miejscu i wygląda to w taki sposób. Ale... No i tak właśnie spędza się tutaj popołudnia. Ludzie wychodzą na ulicę, grają w warcaby, siedzą w colmados, piją piwo, spotykają się i tak dalej. Także jest ciekawie, ale muszę wam powiedzieć, że wszyscy na pozór się tutaj uśmiechają i ogólnie jest hajla bajla i tak dalej, bla, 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 to ludzie sobie tutaj nie ufają. Każdy każdego ostrzega przed tym, jak tu jest niebezpiecznie, jak tu jest niedobrze, przed tym, że może stać się krzywda, że mogę zostać okradzony, że każda nowo napotkana osoba chce po prostu sprawić mi przykrość. Dlatego zgubiłem się. <laughs> Dlatego pod tą maską takiego latynoskiego stylu jednak kryje się troszeczkę takiego kłamstwa, zawiści i nie do końca szczerości. A tak jeszcze wracając do historii, za mną są mury właśnie pierwszej fortecy zbudowaną przez Europejczyków i szczerze nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, <laughs> ale mnie trochę drażni fakt, iż w szkołach uczą nas, jaki to odkrycie Ameryki, jakie nie było cudowne, jakie to nie było dobre i wspaniałe, jakim to Kolumb nie jest bohaterem.
Tak naprawdę to, co Hiszpanie, to, co tutaj kolonizatorzy zrobili z rdzennymi mieszkańcami, to jest tak naprawdę Holokaust. O tym się nie mówi, że wszystkich Indian wytępiono. Tutaj już nie ma żadnego Indianina. Wszyscy zostali zabici. Także przykro mi z tego powodu, że z morderców robi się bohaterów. Niby w porządku. A tak w ogóle za mną jest dom Kolumba, który... No i jak już sobie tak tutaj się przeprowadziłem, no to wypadałoby trochę ogarnąć. Trochę tą brodę, trochę głowę i sobie wyglądać ładnie. Dlatego zapraszamy serdecznie do barbershopu w Santo Domingo. A najlepsze było to, że zanim tu przyszliśmy, to wyciągnęliśmy go z baru. No to już, cały zdrowy i bezpieczny.